Magda Gessler. Magda Gessler przyjeżdża do chińskiej restauracji Smocze Jajo, której ostatnimi czasy nie idzie za dobrze.
Robiłem wszystko, by wyprowadzić tę restaurację na prostą, ale nic nie pomaga. Zmieniałem nazwę kilkukrotnie, wystrój, menu, nawet sposób reklamy. Próbowaliśmy się reklamować jako kuchnia polska, była też amerykańska, na czasie. W akcie desperacji próbowaliśmy kopiować bardziej sukcesywną konkurencję, ale i to nie wyszło. Aktualnie prowadzimy restaurację z kuchnią chińską. Nawet zatrudniłem kogoś, kto może się na tym znać. Panią Jadzie, która jest z Wietnamu. Ostatnio jednak staliśmy się źródłem pewnej kontrowersji, a wszystko przez naszego pewnego animatronika. Otóż wygląda na to, że on jest niesamowicie obraźliwym chińskim stereotypem. Ludzie zaczęli nas bojkotować, wyzywać w internecie, bombować jednogwiazdkowymi recenzjami. Plus jeszcze fakt, że ten animatronik próbował zabijać ludzi. Już naprawdę nie wiem, co robić. Pani Magdo, jest pani naszą ostatnią nadzieją. Znajdujemy się na kompletnym odludziu. Restauracja nie przyciąga do siebie widokiem, ani lokalizacją, ani niczym. Zobaczymy, co da się zrobić. Nakarmcie mnie! Gdy weszła pani Magda Gessler, to wiedziałam, że to jest moja szansa, by się popisać. Nikt tu nie przychodzi od miesięcy. Nikt nie był w stanie spróbować mojej kuchni. A ja lubię gotować dla innych. Bardzo lubię. Syf! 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 To jest... Syf! Co wy tu dodaliście piachu? Pokażcie mi swoją kuchnię. Tyle odcinków zrobiłam. Czemu się nie możecie w końcu nauczyć, że w kuchni nie powinien być syf? Nie umiecie gotować! Nie umiecie sprzątać! Nie umiecie nawet sprawić, by mięso w waszych daniach było martwe! Uff. Sytuacja jest beznadziejna, ale spokojnie, mam już plan, jak to rozwiązać. Najpierw nauka gotowania. Jakiś czas później. I tak się właśnie robi jajko na miękko. Uuu. Te, co myślisz, że taki lepszy jesteś? No chyba ty! Widziałeś w ogóle siebie? Porażka egzystencji! Podróbka FNAFa! Ta? Jak taki mądry jesteś, to sam spróbuj to ugotować. Wow, przyznaję, że jesteś całkiem niezły w tym. Może zamiast próbować mordować ludzi, zajmiesz się gotowaniem na stałe.
No to jak mamy już to z głowy, to restauracja dzisiaj będzie nieczynna. Teraz czas zabrać Was na wycieczkę, aby pokazać Wam, jak porządna restauracja powinna wyglądać. Tak to powinno wyglądać. Jedzenie, które da się zjeść, to bardzo ważny aspekt jakiejkolwiek restauracji. Jako że już wiem, jakie są Wasze problemy i co tu jest nie tak, to czas przeprowadzić kilka zmian. Po pierwsze, zmieniamy nazwę restauracji na Bar pod Dziką Nóżką. Po drugie, ta restauracja wymaga remontu, przemeblowania, odkażania, dekorowania i takich innych. To mi zajmie bardzo dużo czasu, więc macie tu jakieś żarcie, idźcie zrobić promocję na przyszłe otwarcie i nie wracajcie do wieczora. Dzień dobry, my jesteśmy po rewolucji pani Magdy Gessler. Mieliby Państwo ochotę skosztować naszych przysmaków? To jest jadalne.
Po całym dniu reklamowania załoga wraca do restauracji zobaczyć efekty przemiany.
Co to ma niby być? To wasza nowa restauracja. I tak nic innego nie przyciągnęłoby ludzi tutaj. A teraz zamknij pysk, nie gadaj. Ja to jestem Magda Gessler, ja się znam na wszystkim. Jakbyś nie chciał mojej pomocy, to byś się nie zgłaszał do programu. A teraz weźmy się do roboty. Mamy dużo do zrobienia przed wielkim otwarciem. Co wy robicie? To miało być cienko pokrojone! Mówiłam, że syf z kuchni ma zniknąć! Miało być lekko podsmażane, a nie spalone.
Po długim okresie przygotowań nadszedł w końcu dzień wielkiego otwarcia. Goście licznie przybywają do nowo otwartej restauracji.
To miała być restauracja? O. Nie wiem, czego mogę się spodziewać i jestem bardzo ciekawa tego, co tutaj zobaczę. No ja tylko chcę zobaczyć, czy mają jeszcze tego animatronika.
W kuchni przygotowania wre.
Jak mogłeś? Jak mogłeś sam siebie zapalić i zniszczyć całe mięso? Gdzie ja teraz znajdę dobre mięso o tej godzinie? Ja się mogę tym zająć. Ile to potrwa? Bardzo szybko, jakieś 5 minut. Znam świetne miejsce. Dobra, dobra, tylko się pośpiesz. Wy dwoje zajmijcie się tutaj ogarnianiem wszystkiego. Ja się zajmę gośćmi. Witajcie, moi drodzy, w ten niezwykły dzień. Dzień, w którym mam nadzieję, że dokonałam cudu. Jeszcze niedawno ta restauracja świeciła pustkami. A teraz spójrzcie, ilu tu was jest. Kiedy żarcie? Żarcie będzie za kilka minut!
A w międzyczasie nacieszcie się tym. Dajecie!
Pozwól mi świecić, kiedy słońca brak, być nadzieją, gdy szukasz dnia.
O, kolorowe sny, kiedy ja
dotykam ciebie.
Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja
I co, już ogarnęliście sytuację? Gdzie Jadzia?
Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Hej, ho,
Co to ma znaczyć? Mięso.
Hej, ho, tak wariuje.
A, dobra, i tak nie mamy żadnego lepszego planu.
Zwariowany sny, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe jarmarki, blaszane zegarki. Coś tam, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam.
Żarcie gotowe!
Nie! Bogu, w końcu!
Dzięki współpracy i wspólnemu wysiłkowi dzień wielkiego otwarcia dochodzi do skutku, a goście, jak widać...
To danie jest świetne, po prostu pycha! Ta restauracja przeszła naprawdę długą drogę. Na pewno będę tu wracać po więcej. Chętnie wrócę po więcej.
Dziękuję ci, pani Magdo. Jeszcze nigdy nie czułem się tak dobrze w swoim życiu.
Nie ma za co, Władek. Mówiłam, że znam się na tej robocie. Ale jeszcze to nie jest koniec naszej rewolucji.
Co?
Potrzebujemy tu czegoś specjalnego. Czegoś, co nas wyróżni. I chyba to coś właśnie nadchodzi. Oto twój ostateczny test. Gość specjalny. Zaimponujesz jemu, zaimponujesz każdemu.
Jadzia, widzisz sama, masz coś? Cudnie. Dzięki.
To jest naprawdę.
Haha, zabijam szatana.
Jadzia.
Teraz cała moc szatana należy do mnie. Ja jestem władcą piekieł. A, Władek. Wcale nie jestem z Wietnamu.
O mój Boże! To ten obraźliwy animatronik!
Kilka miesięcy później. Po kilku miesiącach jesteśmy z powrotem w restauracji pod dziką nóżką. Restauracja płonie. Nowy szatan próbuje przejąć władzę nad światem, ale nie może przez kratę zbudowaną przez wojsko. Miejsce to stało się niesamowicie popularną atrakcją turystyczną. A Władek i animatronik po metamorfozie oprócz jedzenia sprzedają jeszcze pamiątki. Do tego ta kuchenna rewolucja zmieniła ogólnoświatowe podejście do religii i w końcu dowiedzieliśmy się, która jest tą jedyną słuszną. Ogólnie restauracja okazała się wielkim sukcesem.
Nie mogę. Magda Gessler.
Psst. Mam też drugi kanał współprowadzony z kebabem. Tam śmiejemy się z boomerów, oglądam kreskówki i dla dzieci, i dla dorosłych, przeglądam internety i wszystko, co nam wpadnie pod nos. Wrzucamy tam częściej niż na nasze zwykłe kanały. Zapraszam tam, bo tu już nie macie czego oglądać.